No,
Siema, jesteśmy u Dawida na warsztacie. Co tu panie zrobiłeś przez ten tydzień? Opowiadaj.
No wymieniliśmy jarzma, bo były powybijane tutaj. U góry tak samo były wybite jeszcze bardziej niż na dole, także spawaliśmy nowe jarzma. Założyliśmy nowe łańcuchy, bo tamtymi już nie szło ruszać, w ogóle były tam posztukowane.
Tutaj wpadną zdjęcia z roboty.
Przyszły bolce do przodu, znaczy się na górny zaczep, dolny, tu wymieniliśmy bolec, bo była jakaś śruba włożona. No i tak z tyłu to jak na razie wszystko zrobione. Teraz zaczniemy wymianę wtryskiwaczy, ponieważ ściągaliśmy przyczepę pod górę i niestety, ale kuzyn ma czterdziestkę i, i mu się udało wciągnąć, a nam się nie udało wciągnąć tej przyczepy tym ciągnikiem.
No.
No i chcemy wyciągnąć wtryskiwacze i zobaczymy, w jakim są stanie, bo też ciągnik nie zapala. Chodzi silnik niby ładnie, ale nie zapala dobrze. Jak postoi dwa trzy dni, to tak nie zapala i dość mocno dymi. I myślimy, że to mają winę wtryskiwacze. Za chwilę je wyjmiemy i zobaczymy, w jakim są stanie wtryski. I zobaczymy na nowych rozpylaczach, jak będzie silnik chodził. I zrobimy kolejny test przyczepy z górą. Jak będziemy wciągać przyczepę pod górę.
No i mów, co chciałeś płyn tu wymieniać?
O, właśnie, teraz takie pytanie mamy, czy może ktoś nam podpowie trochę. Czy możemy zalać ten ciągnik płynem chłodzącym normalnie, a nie wodą? Tylko trzeba wziąć pod uwagę to, że ten ciągnik nigdy nie był płynem zalany, tylko cały czas wodą. I czy coś się może stać, jeżeli zalejemy go płynem chłodzącym? Biorąc pod uwagę to, że ciągnik naprawdę kupę lat stał w szopie i nie wiemy, czy na przykład nie są o-ringi już zburszałe i czy płyn nie wypłucze rdzy z o-ringów i czy nie zacznie nam coś się dziać z silnikiem. Także jeżeli ktoś ma już taki przypadek, robił coś takiego, to niech nam w komentarzu odpisze, czy możemy to zalać płynem, czy nie możemy.
O, wężyki podkręcane, zasilające. Tu już wtryski też. Te blokady to są takie, żeby to trzymało.
Czekaj, te mostki. I co?
To tutaj.
No, mostki, żeby wtryski trzymały. Mhm. Jeżeli wtryski nie pomogą, no to będziemy wyciągać pompę wtryskową i rozbierać i zobaczymy, co jest nie tak z pompą wtryskową, czy sekcje są wybite już, czy co, bo czemuś ten ciągnik tak dobrze nie chodzi, jakbyśmy chcieli, czyli nie, nie zapala dobrze i troszkę sobie kopci, no nie powinno tego być. Jeżeli pompa nie pomoże, wtryski nie pomogą, no to będziemy wyjmować pompę, chociaż wolałbym tego uniknąć, ale jeżeli będzie trzeba, to się zrobi.
Chyba nie.
Coś się buja.
No co tam?
No, wtryski są w bardzo złym stanie, wcale nie rozpylają.
Leję.
No, dlatego już wiemy, dlaczego ten ciągnik tak źle... O, coś chciał... To już wiemy, dlaczego ten ciągnik tak chodzi. Ciśnienia mają zaledwie sto czterdzieści bar, także... Cud, że on w ogóle zapalał ten traktor.
No i dobra, wyciągamy resztę. Co tu jest w środku? Zaraz zobaczymy.
W środku są sprężynki. Nie, nie będziemy tego rozkręcać, tylko to popuszczamy, żeby założyć rozpylacz.
Ha.
Co mówisz?
Popuszczaliśmy tamto, żeby teraz ten rozpylacz założyć.
Nowy. Tak.
Nowy.
Musimy jeszcze trochę popuścić, żeby się oparł całkowicie. Rozpylacz. I tu są teraz takie kreski. Rozpylacz ma kreskę i ta kreska na korpusie musi być idealnie z kreską na rozpylaczu u góry. Złożony. Jeżeli ktoś
Tu jest kreseczka.
by chciał kiedyś coś takiego robić.
I gdzie jest ta kreska na korpusie?
Tutaj jest na korpusie kreska.
A. Tutaj na korpusie.
Tu widać na tym starym lepiej. Jest ta kreska na korpusie.
Mhm.
I tu jest druga. I to musi być zawsze w linii. Puścimy sobie. Już lepiej sobie ustawić trochę przed, bo przy dokręcaniu zawsze się rozpylacz przesunie trochę.
Mocno dokręcamy, żeby nie ciekło.
Żeby nie ciekły wtryskiwacze. O, jest kreska na kreskę.
Jest tu kreska widać.
I tu jest u góry druga. No i wkładamy w próbnik na nowym rozpylaczu.
Na początek na, na luźnej sprężynie, żeby nie było ciśnienia, żeby przepłukać rozpylacz ropą. Czyli bez ciśnienia przepłukujemy rozpylacz, który niestety trochę nam chlapie. No i ustawiamy ciśnienie. Powoli dodając. Troszeczkę sobie go wrócimy niżej. Śrubokręt nie jest do końca dobry. O. sto pięćdziesiąt. Idę kolejny śrubokręt. Ten jest beznadziejny. Dokładnie trzyma ciśnienie, nie opada, czyli jest dobry rozpylacz. I mamy teraz ciśnienia sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Tak zostawimy. sto osiemdziesiąt, powinno być sto siedemdziesiąt pięć, ale one trochę usiądą podczas pracy. Zostawimy sto osiemdziesiąt, nawet możemy jeszcze troszeczkę podkręcić, żeby było trochę ponad sto osiemdziesiąt. Bo one i tak siądą podczas pracy w ciągniku. O, mamy takie dobre sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt dwa. No i tak powinny wchodzić nowe wtryskiwacze.
Tam działka.
No. Także zrobimy wszystkie cztery i zobaczymy, jak będzie traktor pracował na nich wtedy.
Dobra, nie będziemy już nagrywać tego wszystkiego, bo to będzie się powtarzać po prostu jeszcze trzy razy.
Dokładnie, jeszcze trzy sztuki.
No to do zobaczenia.
To jest dość mocno potuczone przez kogoś, żeby nam uszczelniło. Sobie trochę to spamujemy, żeby nam ropa nie leciała.
Trzeba to wyszlifować trochę.
Spamować, wyrównać, żeby...
Wyrównać, żeby uszczelka lepiej wychodziła.
Dokładnie, uszczelka, dokładnie podkładka miedziana. O, jest ładnie równiutko teraz w miarę. Jeszcze jest trochę gdzieniegdzie potuczona, ale to już nie wpływa. Powinno już być teraz ok. Nie powinno być z tym problemu. Kolejny wtryskiwacz. Zobaczymy, jaki jest w stanie kolejny.
O Jezus, jeszcze w gorszym niż tamten. Tylko z jednej dziurki z niego leci.
Mhm.
W ogóle czym... Ja pierdziule, to jest niemożliwe, że ten traktor w ogóle chodził. Dobra. Także jesteśmy teoretycznie zadowoleni, że w takim stanie są wtryski, bo to znaczy, że ten silnik jest naprawdę w dobrym stanie, skoro on zapalał, jeździł i ciągnął przyczepy w takim stanie wtryskiwacza.
Jeszcze ludzie pisali, że bardzo ładnie pracuje.
Właśnie, no ale on tak nam do końca nie chodzi ładnie, ponieważ na wolnych obrotach dość, dość kopcił. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale jest normalnie wypalona dziura w wtryskiwaczu.
Czekaj, to się trzęsie, widać.
Widzisz to?
No.
Normalnie jest dziura wypalona, także...
No ten ewidentnie nadaje się do wymiany.
Jest, bo ma nawet uszkodzenie mechaniczne. To nie tylko zużycie.
Zobaczymy, jak tu wyglądają te gniazda. Tragedia, panie.
No jest tragedia, no. Naprawdę brudno. Gdzieś tam tu została podkładka miedziana. Na tym nie ma. No, albo wcale nie było. Jednej, dobra. Tylko...
Tak, czyścimy teraz te gniazda zaworowe.
Nie, gniazda tłoku, bo tu wtryski były.
Eee. Tak, czyścimy gniazda wtrysków.
Do wtrysków. Bo są bardzo mocno zadrżałe.
No.
O, tam została podkładka miedziana. Tu w miarę dobrze wygląda wszędzie. Tu została miedziak, także trzeba go wyciągnąć stamtąd.
No, jest tam podkładka miedziana.
Musimy ją wyciągnąć. Podkładkę.
Czym będziemy się ścigać?
Dokładnie. Z czym będziemy porównywać moc z czterdziestką kuzyna? Ja obstawiam, że teraz na tych nowych wtryskiwaczach czterdziestka kuzyna nie będzie miała żadnych szans. I go objedziemy. Znaczy jego jest na pewno szybszy, co będziemy też sprawdzać na następnych filmikach. O ile jest szybsza czterdziestka od sześćdziesiątki, na każdym biegu będziemy porównywać. Ale to w następnym odcinku.
Więc subskrybujcie kanał, lajkujcie i w ogóle.
I w ogóle. <laughs> No to kręcimy coś tu. Raz. Raz. Dwa.
Tankujemy świeżą ropką. Stara była wylana. Odpalamy ciągnik.
Po wymianie wtryski.
Po wymianie rozpylaczy.
Rozpylaczy właściwie. Zgasiliśmy go, bo zaraz się udusimy. Próbujemy, zobaczmy, czy gdzieś nie leje się ropa. Nie, nawet chyba nigdzie nie leci. No to spróbujemy jeszcze raz.
Nigdzie nic.
Pod zaworami jest brud, dlatego tak robi.
Co jest?
Brud pod zaworami na pewno. Wiesz, ten syf to spadł, wpadł na zawory I kompresję traci na jakichś cylindrach, ale on to przedmucha. To trochę bardziej nierówno pracuje, nie?
Tak.
Na tych wtryskach. Widać.
Jak oceniasz naprawę?
No, na pewno jest dużo mniej dymu. Dużo mniej. Tak, że praktycznie wcale nie kopci. Ale trochę nierówniej zaczął pracować. Nie wiem dlaczego. Prawdopodobnie że nie będzie trzeba jeszcze wyjąć pompę wtryskową i przejrzeć. Jeżeli wtryski były w takim złym stanie, to pompa na pewno też nie będzie w dużo lepszym. Także następna rzecz, którą będziemy robić, to wyciągniemy tą pompę, rozbierzemy ją i zobaczymy, co w niej jest narobione. Też tak widać po niej, że ma tutaj za króćce ma nowe założone, czyli chyba ktoś tą pompę robił. Cała w silikonie jest.
Jakieś blomby. No nic, pompę wyjmiemy i zobaczymy. Rozebrać pompę.
Czyli w kolejnych odcinkach wyciągamy pompę z sześćdziesiątki.
I rozbieramy i patrzymy, w jakim stanie są sekcje w pompie.
To teraz odpalimy jeszcze na ciepło, zobaczymy, jak kręci. O, dzięki za oglądanie do końca, subskrybujcie kanał, w następnych odcinkach może coś z busika wrzucę. Już robiliśmy podłogę i elektrykę. Na razie, trzymajcie się, cześć, robimy to.